Witam serdecznie, moim gościem Karol Klimek, Stal-Bud Nawojowa.
Witam pana, witam państwa.
To jest właśnie ta dziewiątka, o której przedmówca mówił, że strasznie niewygodny przeciwnik, że dużo gonisz, dużo biegasz, wielkie umiejętności. No fajnie być ocenionym w takich pozytywach przez rywala.
No bardzo fajnie, no miłe to jest na pewno z rywala strony. No, no tak, no nie ukrywam, gdzieś się tam grało w piłkę od, od małego i, i gdzieś te umiejętności jakieś zostały. Chociaż też już po trzydziestce <laughs> tej siły trochę brakuje, ale jeszcze coś tam, coś tam się gra, no.
Ale różnica rzeczywiście, Karol, widać taką pozytywną, że robisz. Dzisiaj cztery cztery, wynik sprawiedliwy. Jak, jak, w jakich kategoriach byś ocenił ten, ten dzisiejszy rezultat?
No, nasze zaangażow- zaangażowanie to na sześć. Na sześć, bo to znaczy starsi bardzo, bardzo do końca. No, młodym trochę brakło jakiejś takiej rywalizacji do samej, do samego, no, do samego końca meczu. No też młodzi niewykorzystana jakaś tam setka, no też w pierwszej połowie moja poprzeczka z dystansu, potem słupek. No i to tak, no, mogliśmy wygrać zdecydowanie ten mecz. Mieliśmy więcej sytuacji niż przeciwnicy i, i mógł być korzyść dla nas po prostu.
Patrząc na ligę, patrząc na puchar, no ten Stalbud coraz lepiej się prezentuje w ostatnich meczach.
Tak, zdecydowanie. No, chłopaków coraz więcej przychodzi i, no i ci starsi też stoją z tyłu i gdzieś tam czyszczą. No, no fajnie, fajnie, fajna drużyna też jest.
Czyli mówisz, że zespół budowany na takim doświadczeniu, pomieszany z młodością, to taki dobry, dobra bomba wybuchowa, można powiedzieć, w waszym zespole.
Nowy. Dokładnie tak. Młodzi tam gonią, no tylko tak jak mówię, żeby ta, do samego końca była ta siła, a nie, że wygrywamy cztery trzy i mamy dosłownie dwie minuty i, i się nam nie chce już i tracimy głupią piłkę i jadą z kontrą, strzelają na cztery cztery. No. Do końca trzeba walczyć. No.
I na koniec dwa zdania o Mariposie.
Fajna drużyna, fajni chłopacy, no brakło im też tam szczęścia przy, przy setkach, też niewykorzystane sytuacje. Wynik sprawiedliwy i niesprawiedliwy, no tak bym to powiedział.
Ale fajnie się grało.
Fajna drużyna, fajny mecz, bez kontuzji, więc pozdrawiam, pozdrawiam żonę i córeczkę.
To najważniejsze. Dziękuję za wywiad. O, ja też się dołączam. Dołączam się do tych pozdrowień, chociaż mnie nie widać, ale dlaczego? Dołączymy się tak. Też pozdrawiam. Może być tak oryginalnie, prawda?
Oczywiście.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.